Witajcie na kanale Piesologia. Ja mam na imię Kasia, a to są Wektor i Haker. Dziś opowiem Wam trochę o wyżłach weimarskich. Osoby, które śledzą mój kanał od jakiegoś czasu, wiedzą już, że posiadam dwa wyżły weimarskie i w związku z tym dostaję od Was całą masę pytań odnośnie tego, jakie to są psy, jaki mają charakter, czy nadają się do dzieci, czy nadają się do mieszkania w bloku i tak dalej. I dziś jest ten dzień, kiedy postaram się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania i opowiem trochę o tym, jaką rasą psów są wyżły weimarskie. Geneza tej rasy nie jest do końca pewna i istnieje kilka hipotez, jak pojawiły się w ogóle wyżły weimarskie. Wszystkie jednak hipotezy prowadzą nas do księcia Karola Augusta, który albo skrzyżował ze sobą wyżła niemieckiego z pointerem, albo też przywiózł ze sobą takie szare psy z Francji albo z Czech. Tutaj jest kilka tych hipotez i nie wiadomo dokładnie, która jest prawdziwa. Wiadomo jednak, że książę Karol August był wielkim miłośnikiem łowiectwa i potrzebował takiego wszechstronnego, eleganckiego psa, z którym będzie mógł jeździć na polowania. Kolejnym wielkim miłośnikiem rasy był niemiecki cesarz Wilhelm I, który tak upodobał sobie te psy, że aż wydał edykt, dzięki któremu nie można było wydawać tych psów osobom, które nie mają szlacheckiego pochodzenia. Trzeba było udokumentować swoje szlacheckie pochodzenie aż do czwartego pokolenia wstecz, żeby można było stać się właścicielem wyżła weimarskiego. Zgodnie ze wzorcem Weimary są wszechstronnymi psami myśliwskimi, nadają się do polowań zarówno w lesie, jak i na polu, świetnie pracują także w wodzie, nadają się idealnie do pracy zarówno przed strzałem, jak i po strzale. Wyżły weimarskie podlegają próbom pracy, w związku z tym jeżeli chcecie wziąć psa z hodowli, to sprawdźcie, czy rodzice szczeniaka mają takie próby pracy. Weimary są psami średnimi, niektórzy twierdzą, że dużymi. Samce powinny ważyć od 30 do 40 kg i powinny mieć w kłębie maksymalnie do 70 cm. Natomiast suki ważą od 25 do 35 kg i mogą mieć maksymalnie w kłębie 65 cm. Posiadamy dwie odmiany wyżłów weimarskich. Jedna to są wyżły krótkowłose, druga trochę mniej popularna to są wyżły długowłose. Ponieważ Weimary od wieków były hodowane jako psy użytkowe, nie mają większych problemów ze zdrowiem. Jednak tak jak u wszystkich dużych psów może pojawić się problem dysplazji, dlatego wszystkie psy hodowlane muszą mieć zrobione prześwietlenie stawu łokciowego oraz stawu biodrowego. Duże psy z głęboką klatką piersiową, czyli takie psy jak wyżły weimarskie, mogą mieć również bardzo niebezpieczny dla życia i zdrowia psa skręt żołądka.
Wyżły są tutaj predysponowane i trzeba na to schorzenie bardzo uważać. Ponieważ Weimary mają długie i takie kłapciaste uszy, trzeba również uważać na higienę tych uszu, często mogą pojawiać się zapalenia. Teraz chciałam Wam opowiedzieć trochę o tym, jakimi psami są wyżły weimarskie. Przede wszystkim na początku chciałam wspomnieć o tym, że każdy pies jest inny i każdego trzeba traktować jako taką jednostkę. Oczywiście wyżły mają pewne cechy wspólne, natomiast to, że ja Wam coś tutaj opowiem, czy że jeden pies zachowuje się w jakiś konkretny sposób, to nie oznacza, że każdy wyżeł weimarski będzie dokładnie taki sam. Weimary są psami bardzo aktywnymi, bardzo inteligentnymi i szybko się uczą. I jeżeli jesteście osobą aktywną, energiczną, uprawiacie jakieś psie sporty albo jesteście myśliwymi, to na pewno będzie to dobry pies dla Was. Natomiast jeżeli jesteście domatorami i nie macie czasu na codzienne długie spacery, no to na pewno zapomnijcie o wyżle weimarskim. Wyżły to są psy, które potrzebują nie tylko się wybiegać, ale są to też psy pracujące i potrzebują codziennie nowych wyzwań umysłowych, inaczej po prostu mogą pojawić się problemy behawioralne. Weimary są też psami bardzo takimi pewnymi siebie. W wielu krajach są wykorzystywane jako psy policyjne właśnie ze względu na swój charakter i na rewelacyjny nos. Z drugiej strony wymagają jednak bardzo konsekwentnego i takiego stanowczego właściciela, który jasno określi im zasady. Weimary są psami niesamowicie towarzyskimi i bardzo przywiązują się do swoich właścicieli. Będą chodzić za Wami wszędzie krok w krok i szukać kontaktu z Wami. Z jednej strony jest to bardzo fajne, bardzo przyjemne, z drugiej jednak strony Weimary nie potrafią za dobrze zostawać same w domu. Mogą pojawić się problemy z lękiem separacyjnym i jeżeli bardzo długo pracujecie i na wiele godzin pozostawicie psa samego w domu, no to Weimar może nie jest dla Was najlepszym rozwiązaniem. Jeżeli posiadacie w domu kota, to Weimar, jeżeli jest szczeniakiem, może tego kota zaakceptować jako członka swojej rodziny. Natomiast jeżeli dorosłemu Weimarowi chcecie sprawić taki prezent i wprowadzić do rodziny młodego kociaka, może pojawić się problem. Pamiętajcie, że wyżły weimarskie to są psy myśliwskie, bardzo cięte na drapieżniki. W związku z tym mają niestety tendencję do tego, żeby kota pogonić. Wyżły weimarskie są też bardzo takie delikatne i opiekuńcze w stosunku do dzieci. Także jeżeli macie rodzinę z dziećmi, to jak najbardziej wyżeł weimarski dobrze się tutaj sprawdzi. Trzeba jednak pamiętać, że są to psy bardzo duże i silne i nawet niechcący mogą przewrócić dziecko albo je podrapać, czy wyrządzić jakąś krzywdę. Dlatego nigdy nie polecałabym zostawiać psa z dzieckiem bez opieki. Jeżeli macie w domu kilkunastoletnie dziecko i myślicie, że będzie ono w stanie wyprowadzić Weimara na spacer, to według mnie nie jest to najlepszy pomysł. Trzeba pamiętać, że wyżły weimarskie są psami bardzo silnymi.
I nawet taki Weimar, który jest bardzo dobrze nauczony chodzenia na smyczy, może właśnie zobaczyć kota albo jakąś interesującą sukę i tak mocno pociągnąć za tym kotem, że dziecko nie będzie po prostu miało siły utrzymać psa. Wszystko jedno, czy mieszkacie w dużym domu z ogrodem, czy w małym mieszkanku gdzieś w bloku, Weimar może być dla Was świetnym kompanem, ponieważ w domu Weimar powinien w zasadzie tylko spać. Całą aktywność można spokojnie zapewnić mu na zewnątrz, na długich spacerach. I tak jak mówiłam wcześniej, jest to pies bardzo aktywny, który tych spacerów wymaga. Nie można więc oczekiwać, że będzie biegał po ogródku czy dookoła pokoju. Wielkość i metraż Waszego mieszkania absolutnie nie ma tutaj znaczenia. Według mnie Weimary ze względu na swoją krótką sierść oraz na swoją taką delikatną psychikę i na to, jak łatwo przywiązują się do swoich właścicieli, absolutnie nie nadają się jako psy do kojca czy do budy. Musi to być pies, który mieszka wraz ze swoją rodziną i jest blisko swojego opiekuna. Jeżeli na poważnie zastanawiacie się nad tym, czy wyżeł weimarski jest psem dla Was, odpowiedzcie sobie na pytanie, czy macie odpowiednią ilość czasu, żeby poświęcić temu psu. Pamiętajcie o jego potrzebach zarówno fizycznych, jak i umysłowych. Jeżeli spełnicie te potrzeby, mogę Was zapewnić, że wyżeł weimarski będzie idealnym przyjacielem na całe życie. Mam nadzieję, że udało mi się choć trochę przybliżyć Wam rasę, jaką jest wyżeł weimarski i że odpowiedziałam na chociaż kilka Waszych pytań. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to oczywiście dajcie mi łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, zaglądajcie też na bloga Piesologii i do zobaczenia.